Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj smakujemy Karmello Chocolatier. Nie wiem, czy kiedykolwiek byliście w tej kawiarni. Jest to w sumie też pijalnia czekolady, mają tam croissanty, różnego typu desery, ale przede wszystkim jest to wytwórnia pralinek czekoladowych. Ja niedawno dostałam właśnie taki zestaw, jest to duży zestaw. Był on przepyszny, bo zostało mi już niewiele. Natomiast postanowiłam podzielić się z Wami tym. <laughs> Było naprawdę sporo tych czekoladek. Jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć było w jednym rządku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli 5 razy 5, 25 pralinek. Bardzo pyszne. Te okrągłe były o smaku owocowym. Tutaj był rządek właśnie z okazji Dnia Kobiet. One były tak o smaku takiego słonego karmelu. Te były z dodatkami jakby orzeszków, czekolady, troszeczkę ich było. Te były takie musowe, smakowe. Również czekoladowe i tym podobne. Natomiast chciałam powiedzieć, że te czekoladki są naprawdę bardzo pyszne. Jeżeli chcecie komuś zrobić fajny prezent, chcecie komuś zrobić dzień, to czasem warto może zamiast takiej zwykłej czekolady ze sklepu, które wszyscy tak naprawdę już znamy, udać się do takiej właśnie kawiarni, pijalni czekolady i tak naprawdę do miejsca, gdzie serwują takie oto przepyszne i pięknie wyglądające pralinki i podarować właśnie taki prezent. Ja kiedyś kupiłam takie właśnie, kupowałam na prezent takie pralinki i pamiętam, że też kiedyś mojej mamie podarowałam. To był fajny prezent, pamiętam, że jej bardzo smakowały. Także spróbujcie też u siebie, bo ja dostałam teraz właśnie tu takie duże opakowanie, powiem Wam, że <laughs> no większość zjadłam sama, także i generalnie jestem osobą, która nie jest jakąś mega fanką słodyczy, nie mam parcia, że muszę zjeść coś słodkiego, bo zwariuję w żadnym dniu w miesiącu. Mogę nie jeść słodkiego, nie mam z tym najmniejszego problemu, ale jeżeli coś jest naprawdę dobre, to lubię to. I te czekoladki mówią same za siebie. Pozdrawiam Was serdecznie i dajcie znać, czy próbowaliście pralinki z Karmello. Jeżeli nie, to szczerze mogę Wam polecić z ręką na sercu. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Pa, pa, pa.